To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Droga rodzino zmarłego księdza Ignacego, na czele z rodzeństwem, księdzem Mateuszem, Henrykiem, Janem, Wojciechem, Michałem, Marią, Andrzejem, Jerzym, księdzem Tomaszem, Piotrem, Joanną, Adamem, Ewą i Jackiem z ich waszymi rodzinami. Drodzy współbracia w kapłaństwie, księże kanclerzu, księże Jacku, proboszczu tej wspólnoty parafialnej, rodzinnej wspólnoty parafialnej księdza Ignacego, zwłaszcza księża z tej parafii pochodzący, siostry i bracia w Chrystusie Panu. Gdy wybrzmiewa wielkanocny czas, gromadzimy się w tej świątyni niemal w takim samym składzie, w takiej samej wspólnocie jak przed 2 tygodniami, gdy żegnaliśmy odchodzącą do domu Ojca Świętej Pamięci Kazimierę, mamę księdza Ignacego, którego dziś otaczamy naszymi modlitwami. Ta bliskość tych żałobnych modlitw jeszcze bardziej przynagla nas do szczerych i głębokich myśli, także tych, które mają rozpromienić oczywisty i naturalny ból rodzący się w sercach bliskich, którzy w tak krótkim czasie utracili matkę, babcię, prababcię, czy teraz brata, wujka. Dzisiaj stajemy jako wspólnota Kościoła, tak jak zawsze czyni to z szacunkiem i z głęboką ufnością Kościół, aby modlić się za jego duszę, ale także stajemy dzisiaj w szczególny sposób, aby jeszcze bardziej wybrzmiało w nas to wielkanocne dzieło, w którym uczestniczymy w tym czasie wraz z całym Kościołem, który je urzeczywistnia w misteriach wielkanocnych i trwającym wielkanocnym czasie, aby odkryć także jeszcze pełniej tajemnicę Kościoła, a w nim tajemnicę ludzkiego powołania, również tego, które nazywamy powołaniem kapłańskim, które nazywamy powołaniem misyjnym, bo przecież takim został obdarzony nasz zmarły brat, ksiądz Ignacy. Niech więc wybrzmi jeszcze bardziej najprzód prawda o zmartwychwstałym.
Przywołujemy te dla nas tego roku bardzo trudne święta paschalne, gdy przeżywamy okres wielkanocny, tak długi po to, aby jeszcze lepiej wybrzmiała prawda o miłości Boga, który ukochał do końca człowieka. Miarą tej miłości jest nie tylko Jego męka, Jego śmierć, nie tylko Jego zmartwychwstanie, ale także ustanowione sakramenty, a w tym także sakrament Kościoła. Rocznicę Jego narodzin obchodzić będziemy w dniu Zielonych Świątek za niedługo. I to właśnie z tych wydarzeń wypływa w sposób bezpośredni tajemnica kapłańskiego powołania. Powołania, które urzeczywistnia sakramenty, które jest fundamentem istnienia Kościoła, jest fundamentem życia każdego z nas. To właśnie dlatego szczególnego znaczenia nabierają dzisiejsze teksty biblijne, podkreślające z jednej strony troskę Boga, który nie tylko powołał człowieka do istnienia, ale także nieustannie mu towarzyszy, chcąc, aby człowiek swoje życie wygrał, aby ostatecznie zasłużył na jeszcze większą nagrodę, jaką jest niebo. To właśnie dlatego przywołujemy dzisiaj jako szczególne narzędzie w osiąganiu szczęścia i na ziemi, i na niebie miłość. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Miłość to narzędzie, które nie tylko sprawiło, że świat się stał, że stał się człowiek, ale miłość to także ta droga, która sprawia, że nawet wtedy, gdy człowiek się gubi, a może wtedy jeszcze bardziej, Pan Bóg staje blisko niego i troszczy się o to, aby powrócił na właściwą drogę. Między innymi właśnie dlatego stał się Kościół. Powołał go do istnienia Chrystus swoją boską, zbawczą mocą, a w nim ustanowił kapłanów. Dzisiaj tym bardziej dziękujemy Panu Bogu za dar życia i kapłaństwa świętej pamięci księdza Ignacego. Uświadamiamy sobie bowiem, że właśnie jego życie, jego kapłaństwo wpisane było i jest wpisane w ten wielki i niezwykły plan miłości Pana Boga do człowieka.
Mamy świadomość, że nikt tego daru nie bierze dla siebie, że ten dar, który otrzymał od Boga ksiądz Ignacy, był darem, który owszem miał go uczynić szczęśliwym, ale głównie przez to, że dzielił się tym darem kapłaństwa z innymi. Miarą tego dzielenia się były sakramenty, których był szafarzem, głoszone Boże Słowo. Wszystko to dzisiaj przywołujemy jeszcze bardziej przynagleni właśnie przez tę żałobną modlitwę. Składamy na ołtarzu zatem dziękczynienie za życie świętej pamięci księdza Ignacego, zdając sobie sprawę, że to życie to nie tylko kapłaństwo. Po ludzku zbyt przedwcześnie zakończone, ale jeżeli uświadomimy sobie, że w jednej chwili człowiek może życie stracić i może je zyskać, to wtedy nawet 60 lat życia, bo o takim wieku księdza Ignacego mówimy, to bardzo, bardzo wiele. Dzisiaj wielu pragnie długiego życia, wielu lat. Tego życzymy, zwłaszcza przy okazji jubileuszy, rocznic. Ale czy jeszcze bardziej pragniemy dobrego życia? To właśnie to dobre życie księdza Ignacego zaczęło się tu, na pomorskiej, kaszubskiej ziemi, w Sierakowicach, gdy przyszedł na świat jako trzecie dziecko Klemensa i Kazimiery. Został ochrzczony w kościele świętego Marcina w Sierakowicach. Dzisiaj ta parafia, ta gmina, ta osada przywoływana jest jako przykład rodzinności, także zakorzenienia w tradycji, także wierności wartościom chrześcijańskim. I można powiedzieć, że życie księdza Ignacego, które się tam zaczęło, jest jakąś miarą prawdy zawartej w tych obiegowych opiniach. Na chrzcie otrzymał imiona Ignacy Tadeusz. W domu, jak powiadają jego bliscy, mówiono na niego Tadzik. Dopiero później, po święceniach, rodzina powróciła do tego pierwszego imienia i jakby podkreślając powagę jego sytuacji, zaczęła zwracać się do niego per Ignacy. Dzisiaj przywołujemy oba imiona, bo to one także są miarą tego patronatu, który został obrany przez rodziców, przez chrzestnych w osobach świętych Ignacego i Tadeusza.
I to z pewnością dzisiaj przywoływanie tych imion to także przywołanie wiary w świętych obcowanie. Ta wiara towarzyszyła nie tylko jego rodzicom, ale także jemu samemu, gdy szedł przez życie. Potem, co warte przypomnienia, gdy mówimy dzisiaj o wadze Kościoła i sakramentów, w tym także sakramentu Eucharystii. Przeżywamy przecież także rok Eucharystii. Przywołać warto zatem dzień, rok pierwszej Komunii Świętej, 1969, już tu w kościele Świętego Mikołaja, do którego sprowadziła się rodzina państwa Koszałków. Odtąd ten kościół stał się miarą życia tej rodziny, co podkreślają z wielką dumą. Tutaj współtworzyli historię tej parafii, ale też z niej wiele czerpali. To także, gdy dziękujemy Panu Bogu, składając na ołtarzu naszą modlitwę wdzięczności za życie świętej pamięci Ignacego, to okazja do przywołania tych poprzez te kolejne etapy jego życia, także naszych osobistych etapów życia, po to, by one jeszcze bardziej w nas wybrzmiały, po to, by gdy wrócimy do naszych domów, gdy podejmiemy nasze życiowe wyzwania, zadania, dane nam było jeszcze bardziej ucieszyć się tym, co także nasze życie pisało i pisać powinno. Pierwsza Komunia Święta to jakiś szczególny moment w życiu chrześcijanina. I zwłaszcza wtedy, gdy rodzi się powołanie kapłańskie, przecież odwołujemy się do tych sakramentów chrztu, komunii, bierzmowania. Są to jakby milowe kamienie w życiu chrześcijanina, tym bardziej w życiu kapłana. Przyszedł czas na podejmowanie życiowych decyzji związanych z wyborem życiowej drogi. Z pewnością początek tych decyzji był zawarty w jego służbie przy ołtarzu, gdy jako jeden z ministrantów, członków liturgicznej służby ołtarza, miał tę łaskę bycia blisko ołtarza, blisko spraw Bożych, przyjrzeć się im z bliska, ale też dać się im bardziej porwać. Ta bliskość ołtarza jest bardzo wymowna w przypadku tych, którzy tu stają, ale też i bardzo zobowiązująca. Dzisiaj chcemy to jeszcze bardziej zauważyć my, którzy tu przy ołtarzu stoimy, sprawując mszę świętą za naszego zmarłego brata kapłana.
W 1980 roku rozpoczyna nowicjat. Po maturze wstępuje bowiem do Zgromadzenia Księży Werbistów. Składa tu kolejne śluby, rozpoczyna formację seminaryjną, najpierw 2 lata filozofii w Nysie, potem 4 lata teologii w Pieniężnie. Składa wieczyste śluby i otrzymuje swoje przeznaczenie pracy misyjnej. Skierowany zostaje do Ekwadoru. I od tego momentu z tym państwem, z ludźmi, którzy je tworzyli, z tą historią tam żyjącego Kościoła związane jest życie i kapłaństwo księdza Ignacego. I jeszcze przywołać należy 17 maja 1987 roku. To dzień, w którym otrzymuje z rąk księdza arcybiskupa Edmunda Piszcza w kościele seminaryjnym w Pieniężnie kapłańskie święcenia. Odprawia potem swoją prymicyjną mszę świętą właśnie tu, w tej parafii, którą nazywa parafią rodzinną, razem ze swoją rodziną, choć jak wspomniałem, pierwsze chwile jego życia to Sierakowice i Kościół Świętego Marcina. 30 sierpnia żegna się ze swoją rodziną, swoim rodzinnym domem i wyrusza do pracy misyjnej. Po drodze jest jeszcze Hiszpania, Sewilla, tam jeszcze bardziej intensywny kurs języka hiszpańskiego, a potem ląduje w Quito, w stolicy Ekwadoru. Pracę misyjną prowadził między innymi właśnie w stolicy, w Quito, przez pierwsze 3 lata, potem w Guayaquil. 11 lat pełnił funkcję proboszcza w parafii Świętego Ludwika w Ludo, w archidiecezji Cuenca. Po swej kadencji proboszczowania na prośbę arcybiskupa zostaje odpowiedzialnym za dzieła misyjne w diecezji. Pełni potem funkcję dyrektora domu seniora księży werbistów w Cuenca. W 2017 roku zostaje inkardynowany do tejże archidiecezji i otrzymuje funkcję proboszcza parafii Świętego Michała i Matki Bożej Różańcowej w Jima, który to urząd sprawował do swojej śmierci, do 4 maja tego roku. Był człowiekiem zawsze pogodnym, mającym swoje zdanie i umiejętność radzenia innym. Cechował go spokój i dążenie do celu, który był zawsze zgodny z dobrem ogółu, a nie własnym.
To dostrzeganie potrzeb drugiego człowieka cechowało go i pomagało mu niezwykle w misyjnej pracy. Wielokrotnie wcześniej pielgrzymował pieszo na Jasną Górę z pierwszą pielgrzymką gdyńską, najpierw z Torunia w ramach pielgrzymki pomorskiej, potem z Gdyni. Był dumny z bycia Polakiem, był dumny ze swoich kaszubskich korzeni. To do nich też odwoływaliśmy się, przywołując czas jego narodzin i miejsce jego narodzin. Często, gdy dzwonił do swoich bliskich albo gdy pisał listy, używał języka kaszubskiego, podkreślając i wyrażając w ten sposób tę swoją dumę. Pamiętam spotkanie z nim przed 2 laty w czasie 20. Światowego Zjazdu Kaszubów, który odbył się w Luzinie. Było widać na jego twarzy i twarzy tam zgromadzonych Kaszubów wielką radość i dumę z przynależności do tej niezwykłej kaszubskiej rodziny. Miał wielki kult do Bożego Miłosierdzia, do świętego Jana Pawła II. Dlatego też między innymi w dawnym baptysterium kościoła w Chimie zaczął urządzać kaplicę Bożego Miłosierdzia, a także ku czci świętego Jana Pawła II. Pragnieniem jego było sprowadzenie relikwii świętej Faustyny Kowalskiej. Każdorazowo, gdy był na urlopie w kraju, wiózł ze sobą dużą ilość obrazków z Chrystusem Miłosiernym i modlitwami do Bożego Miłosierdzia w języku hiszpańskim. Ale miał też chwilę ciężkiej próby. Radość, praca misyjna przynosiła mu ogromną radość. Naturalność ludzi, z którymi się stykał, ich prostolinijność, szczere pragnienie Boga dawało ogromną satysfakcję, tym większą, im częściej przybywał do kraju i widział, jak często nam, Polakom, tego entuzjazmu i pragnienia Boga brakowało w zestawieniu z tymi, wśród których posługiwał. Podkreślał sam to czasami, że to oni mogliby nas uczyć entuzjazmu wiary, nieodwrotnie. Dzisiaj warto też to przywołać, gdy spoglądamy z jednej strony jakby bogaci w doświadczenia związane z globalizacją świata, a z drugiej strony ubodzy, bo spoglądający zawsze na resztę świata z dużym poczuciem wyższości. Niech więc i nam towarzyszy to doświadczenie, które dziś przywołujemy z pracy misyjnej księdza Ignacego i pozwoli nam jeszcze bardziej otworzyć się na bogactwo wiary innych ludzi. Może czasami tym większe, im biedniejszych regionów ono dotyczy.
Te chwile próby, ciężkiej próby, wiązały się z jego doświadczeniami zdrowotnymi. Chociaż ostatnia choroba była piorunująca, gdy chodzi o jej inwazyjność i krótkotrwałość, to jednak miał już wcześniejsze przygody z chorobą nowotworową. W roku 1995 podczas wakacji w Polsce zdiagnozowano u niego nowotwór. 2 lata trwała terapia, która została doprowadzona do końca z sukcesem. Po ostatniej swojej wizycie w domu rodzinnym w listopadzie jednak ponowny romans z nowotworem. Tym razem przegrał. Tak mówimy po ludzku, że ktoś przegrał walkę z nowotworem. Ale to jest tylko ludzki kolokwializm. W rzeczywistości spełniło się jego życie. Jego życie bogate i piękne, bogate w dawanie siebie innym. To właśnie w tym kontekście jeszcze raz warto przywołać usłyszane słowa w dzisiejszej Ewangelii. To jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ignacy odkrył bogactwo wiary. W nim odnalazł receptę i przepis na swoje życie, ale nie pozostawił tego li tylko miarą szczęścia dla siebie. Odkrywając kapłańskie misyjne powołanie, dzielił się tym doświadczeniem z innymi. Nie tylko wokół siebie, ale jakby mu mało było, ruszył z posad własne życie, własną historię i udał się na krańce świata, niczym pierwotni apostołowie, apostołowie pierwszego chrześcijańskiego kościoła, i tam głosił Ewangelię. Warto dzisiaj w tym miejscu przywołać rzeszę misjonarzy, których on reprezentuje i do zwrócenia uwagi, na których nas zaprasza. Tych ludzi, którzy odkryli swoje powołanie, pozostawili swoje domy, rodzinne wspólnoty, ojczyzny i ruszyli, by głosić Ewangelię. Nam uwikłanym w konsumpcjonizm, materializm wydają się takie rzeczy niemożliwe, choć z drugiej strony jesteśmy przecież tym pokoleniem, które jest dumne z tego, że można przemierzać świat, zwiedzać państwa i kontynenty. Trudno nam jednak ruszyć spoza własny, wygodny świat, pozostawić wszystko i to, co mamy, dać innym, swoje życie. Tak zrobił Ignacy, tak zrobiło wielu, którzy jego, tak jak on, przykładem Chrystusa i pierwszych misjonarzy, wyruszył, by głosić Ewangelię na krańce świata.
Dzisiaj tym bardziej odwołujemy się do tego misjonarskiego zapału po to, aby on był wpisany w życie każdego z nas bez wyjątku, bo cały Kościół jest misyjny. Misyjny jest także każdy z nas, nawet gdyby w życiu nie opuścił parafii swego mieszkania, z nim wiążąc wszystkie dni i lata swojej ziemskiej egzystencji. Bo wiara ma swój sens tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ucieszywszy się nią, potrafimy się nią dzielić z innymi. I właśnie w tym tkwi umiejętność wypełnienia swojego chrześcijańskiego powołania. Dla jednych to powołanie, którym jest rodzina, najbliżsi, dla innych to praca może w tej czy w innej części świata, często też misyjna. Każdy z nas staje się szczęśliwy tylko i wyłącznie wtedy, gdy to, co dla niego najcenniejsze, potrafi przekazać także innym. Dzisiaj więc, gdy dziękujemy Panu Bogu w tej popogrzebowej mszy świętej w jego rodzinnej parafii za życie świętej pamięci księdza Ignacego, za jego kapłaństwo, modlimy się o nowe, liczne i święte powołania kapłańskie, zakonne, także misyjne. Ale jeżeli przywołujemy tutaj te ewangeliczne słowa, że nikt nie bierze sobie tego daru i nie jest on li tylko dla obdarowanego, to tym bardziej zrozumienie tych słów domaga się odkrycia przez nas, wiernych, stanowiących wspólnotę Kościoła, że ten dar jest dla nas. Teraz, gdy w dobie pandemicznej jesteśmy w jakimś zakresie pozbawieni swobodnego przeżywania wspólnoty Kościoła w wymiarze liturgicznym, celebratywnym, mamy okazję dopuścić do głosu jeszcze bardziej szczerą i uczciwą tęsknotę za tym, co kształtuje ludzkie życie, naszą wiarę. Dzisiaj więc mamy okazję jeszcze bardziej, dziękując Panu Bogu za życie i kapłaństwo świętej pamięci Ignacego, zrozumieć, że także jego dar, dar każdego kapłana, również tego, który może się potyka, któż z nas tych potknięć nie ma, jest z zamysłu Bożej miłości darem dla drugiego człowieka. Niech więc z pewnością tego by sobie ksiądz Ignacy życzył. Wypełnia naszą modlitwę pełną wdzięczności za jego życie także wołanie o nowe, liczne i święte powołania kapłańskie i zakonne. Niech więc ten, któremu zaufał ksiądz Ignacy, któremu ofiarował swoje życie, Jezus miłosierny, swoją męką, śmiercią i zmartwychwstaniem wysłuży Jemu odkupienie, przyjmie go do grona zbawionych, ale także nas będzie miał w swojej opiece. Amen.